Miejsce numer 4. FP-45 Liberator. Stworzony w roku 1942 przez koncern General Motors, a konkretnie jego filię Guide Lamp Division, Liberator miał być tani, łatwy w masowej produkcji i przeznaczony nie dla regularnej armii, lecz dla ludności cywilnej na terenach okupowanych przez siły Osi. FP-45, gdzie FP oznaczało Flare Projector, czyli rzekomy wyrzutnik rac, to nazwa mająca zmylić wszelkie działania wywiadowcze. Sama broń była w rzeczywistości niezwykle prostym pistoletem jednostrzałowym kalibru 45 ACP. Cały pistolet składał się z zaledwie kilkunastu elementów. Był wykonany głównie z tłoczonej blachy, z bardzo prymitywnym zamkiem, prostym mechanizmem spustowym i brakującym jakimkolwiek zabezpieczeniem. Lufa nie była gwintowana, co znacznie ograniczało celność, a ładowanie polegało na odchyleniu tylnej części i ręcznym umieszczeniu nabojów w komorze.